I'm seeing shimmers in this long-lasting dream.
Siemanko, jak widzicie, przed nami to nie Rzym, to jeszcze Budapeszt, z którego wyjeżdżamy właśnie. Do kolejnej destination mamy 4 godziny 10 minut. Oczywiście od samego początku omijamy autostrady i drogi płatne, więc jedziemy tak zwanymi landówkami, czyli drogami przez wszystkie wioski i tak dalej.
Ja sobie twarz wysmarowałam. Zrobiłam sobie maseczkę wcześniej, a teraz mi, no tak mi na twarzy powyskakiwało, bo wiecie, te dni. Dzisiaj mamy zamiar przekroczyć granicę Węgier z Rumunią. Jeszcze pomyślimy nad tą Serbią, nie Dawid? Przed chwilą Dawid właśnie rozmawiał z innymi kamperowcami, którzy też już z Francuzami, którzy już rok też podróżują po świecie też kamperem i właśnie mówili nam, że niedawno byli w Serbii i wszystko jest okej, że ta cała nagonka terrorystów i tej sprawy, wiadomo, może się stać, ale raczej nie, że wszyscy są super, jest bezpiecznie.
Z Francuzami ludzie są no przemili, że oddadzą ci wszystko, a jak jeszcze się z nimi napijesz, to już w ogóle jesteś ich best friend.
Przemili. Tak.
I'm seeing shimmers in this long-lasting dream.
Update naszej trasy. Dawid, ile nam zostało?
Zostało 2 godziny 40 minut.
Mamy zakupy. Dzisiaj staniemy gdzieś sobie za miastem, nie będziemy wjeżdżać do miasta, bo teoretycznie Rumunia jest piękna poza jakby tymi miastami. A od jutra już też zaczniemy sobie jeździć po Rumunii i zwiedzać, tylko musimy jeden dzień sobie odpocząć i popracować. Wcale nie jest takie łatwe robić zakupy w obcym kraju, kiedy wszystko masz na przykład po węgiersku. A i ogólnie jest bardzo gorąco. Jest mega gorąco, nie Dawid? Prawie 30 stopni. Ja nie wiedziałam, że tutaj tak gorąco będzie. Nie przygotowałam się w sensie. No takie ciepło teraz. Ja dzisiaj ubrałam się w grube dresy, a to lato. Idziemy i jest cały czas tak o.
No, ale
O kurde, cały czas dziura na dziurze, dziura na dziurze.
przestańmy narzekać na
Przekraczamy właśnie granicę, tak jak mówiłam, drogi okrutne. Jak dalej będzie to tak wyglądać, to jednak zboczymy z trasy i pojedziemy autostradą. Panie, my nic nie wywozimy.
Welcome in Romania.
Welcome in Ibiza.
Welcome in Romania.
<laughs> Welcome in Romania. Hello. Ja już jestem głodna, jak nie wiem co. Jem krakersy. Na drogi w Rumunii. Nieważne jakie drogi, te zwykłe czy to są autostrady, trzeba mieć winietę. Winietę można kupić przez stronę internetową, jest to najprostszy sposób. To jest strona e-rowinieta.ro.
I na tej stronie po prostu wybieracie swój pojazd i tam jest, że możesz wykupić na jeden dzień, na 10 dni, na 30 dni i jeszcze tam jakaś dłuższa winieta jest. Ogólnie winieta na 10 dni, taką jaką my wykupiliśmy, kosztowała 3 euro, przepraszam, bo winieta na 30 dni kosztowała 5 euro, więc nie są to jakieś sumy nie wiadomo jakie. A już Wam pokazuję, jak wygląda ta winieta. Tutaj mamy pierwszą stronę. W miarę szybko przyszło, także sprawdzona strona, proszę bardzo, pierwsza strona winiety, druga strona winiety. No właśnie zaparkowaliśmy znowu w jakimś takim ładnym miejscu.
A made up image, bring it back.
Tam nie widać, ale tam jest całe stado owiec.
Yes, I've been wasting like most of my life catching paintings dry.
Malutki.
I wanna take back the hours we last singing lullabies.
Dzisiaj dla nas bardzo wyjątkowy pit stop, że tak powiem. Pamelka robi zupkę Tom Yum. Tutaj.
Już jesteśmy w Rumunii, na pierwszym przystanku. Teoretycznie dzisiaj stwierdziliśmy, że robimy sobie taki pit stop wolny, bo musimy odpocząć od po prostu Budapesztu, bo było mega dużo chodzenia, musimy troszkę odpocząć.
A jak odpocząć, to zobaczcie na to. Tak sobie właśnie chyba Rumunię wyobrażałem, że jest dużo natury, jest cisza, dużo wody, gór.
Całe stado.
Tam jak widzicie, Rumunia na razie tak jak z okładki.
Lullabies. No, no one's tough when faced with time. We waste our lives lying we're fine. We sleep all night till past bedtime.
Ładnie. Dla mnie raz zupka, raz Aperol Spritz.
5 zł i Snickersa.
Pamelka gotuje, dzisiaj się wczuła w rolę.
Zupka już wygląda o niebo lepiej niż wcześniej. Na koniec dorzucimy krewety, posypiemy szczypiorkiem i wyciągniemy sobie stół tam na zewnątrz. Dawid już tutaj szykuje krzesełka.
A propos, mamy już pierwszy problem. Chodźcie, wam coś opowiem. Mamy problem z panelami solarnymi, które przestały nam ładować akumulatory. Jest to dość duży problem, bo dla nas elektryka jest na wagę złota. No niefajne przywitanie, coś ewidentnie się stało z tymi panelami, bo dzisiaj już nawet w nocy mieliśmy pierwszy spadek energii, ale na dalszą metę no dobrze by było, żeby te akumulatory, żeby te panele ładowały akumulatory. No zobaczymy, ciąg dalszy nastąpi jutro.
Jedna zupka?
Cóż za dobroci.
Proszę bardzo.
Ula la la la, pani koleżanko. Próbujemy.
Jest ostra, ale Dawida gardło boli, więc mu pomoże.
Tak, mnie dzisiaj naprawdę gardło boli, więc zupka mi na pewno pomoże. Smacznego.
Smacznego.
Jo, prawdziwa Tom Yum.
No ja, wiem.
Daj dziuba.
Się zbiera na to, żeby zasłonić nam okna na noc. Tak jakby miała być jakaś burza zaraz. Nie wiem. Rzeczka. Cisza, spokój, tylko no ta burza to... Mam nadzieję, że przejdzie bokiem. <gasps> Grzmi. Dawid, widziałam pioruna.
Tak?
Takiego ogromnego. Może być burza, tak że trzeba wszystko zabezpieczyć dobrze. No także chyba tak mi się wydaje, że dzisiaj się żegnamy z wami. Widzimy się jutro.
I do jutra.
Dzień dobry, witamy kolejnego dnia.
Dzień dobry.
Piękny poranek. Właśnie robimy sobie kawkę. Mleczko nam się pieni. Słyszycie te żaby w tle? Żaby, kaczki, owce, krowy, wszystko tu jest. Także no Rumunia.
No chodź.
Jabłuszko smacznego.
Teraz dobudza nas zapach kawy
Bo mamy mały problem z panelami słonecznymi, no i Dawidowi nie udało się go jakby naprawić, więc jedziemy poszukać elektromechanika w kolejnej miejscowości, w której tak czy siak byśmy się zatrzymali. Zobaczymy, czy uda nam się to dzisiaj załatwić, podjedziemy, popytamy, jak nie, no to <laughs> za każdym razem będziemy po prostu szukać elektromechanika, który nam to naprawi, bo no będzie to troszkę uciążliwe, bo teraz musimy jakby zwracać uwagę na ten prąd, bo teraz na ten moment mamy jedyny prąd, który nam się po prostu nagrodził w alternatorze.
z alternatora,
Teoretycznie my i tak codziennie będziemy jeździć, więc ten prąd zdąży nam się naładować, no ale lepiej mieć zapas, prawda? I nie musieć patrzeć się na to, żeby oszczędzać na czymkolwiek. Dlatego no fajnie by było, skoro mamy już te trzy panele, żeby one działały, tak? A poza tym, no jak jest tak dużo prądu, no to wody nagrzewa i tak dalej. Wzgórza, pagórki, górki.
ale tak bardziej bałkańsko, słowiańsko.
Bałkańsko, tak, dokładnie.
Niech ktoś powie, że Rumunia pieniędzy nie ma.
No, <laughs> Złoty Kościół. Wow.
Co rusz jest taki dom, ogromny dom, one są naprawdę duże, z dziwnymi dachami. Zobaczcie, bramy jakie wjazdowe, tutaj po lewo i po prawo. Zobaczcie, to są ogromne domy, które stoją w centrum wioski, która jest niczym specjalnym i nie wygląda jakoś zbytnio bogato tak naprawdę, a domy postawione.
Memories. We're stuck in thrillers, wishing for
Byliśmy u jednego mechanika w tej dużej miejscowości, odesłał nas do serwisu kolejnego, także trochę wracamy drogi.
No i dojechaliśmy do tego serwisu i dzięki Bogu udało się panu wymienić jakieś bezpieczniki i wszystko hula jak powinno.
Właśnie dojeżdżamy na nasze dzisiejsze miejsce do spanka. A chcielibyśmy też się pokąpać w jeziorze, jeżeli będzie nam to dane i zaparkujemy w fajnym miejscu z dostępem właśnie do takiej ala plaży albo zejścia po prostu do wody, to na pewno tam pójdziemy. No ja sobie tutaj tak przyszłam zobaczyć, jaki widok jest z tego tarasu, no jest nieziemski. W kuchni u pana Dawida Kapłona, co pan tam kroi?
A więc, witajcie w kuchni u Dawida. Gotowanie w wanie. Dzisiaj przygotowujemy makaron z sosem 7 warzyw.
<laughs>
Najpierw wrzucamy marchewkę, później wrzucamy resztę warzyw, czyli jak sama nazwa brzmi, makaron 7 warzyw. Tutaj za chwilkę trafi makaron do wody. Ugotujemy to wszystko razem, dajemy sos pomidorowy. To będzie pasta italiana.
No, tak wygląda kwintesencja makaron.
Smacznego.
We waste our lives lying we're fine. We step on
Dobre, no.
I like it.
ice till past that time. We waste our lives lying we're fine.
Pamela ma nową zajawkę. Jeszcze jest w etapie testowania, ale zdjęcia i filmy z przybliżenia wyglądają naprawdę petarda. To idzie przez czyjś prywatny teren, czy nie idzie? Pamela, jak myślisz? <laughs> Też tak myślę, że to jest czyjś ogródek. Lepiej spróbować, niż nie próbować.
Lying we're fine.
O, pająki jakieś. Oj, kolejne pająki. Nikt tu chyba nie chodził i to bardzo od dawna. I od tafli wody jak się wszystko odbija.
Lying we're fine. Lying we're fine. Lying we're fine.
No sami widzicie, jak to jest przepięknie. No nic dodać, nic ująć. My tak sobie teraz porobiliśmy foteczki.
Brak słów tak naprawdę.
Ale tutaj w ogóle to jezioro jest ogromne.
No kąpać się chyba <laughs> raczej w niej nie będziemy, bo jest lodowiec.
Mruz? No taka standardowa, nie przesadzaj.
<laughs> Tak?
No.
To miejsce, w którym się znajdujemy, składa się z kilku stawów i z kilku zapór wodnych tak naprawdę. Czyli wiecie, jest jedna tafla, tama, druga tafla, tama i tak to wygląda, ale jest to potężne. Jest Rumenia. W dół się dużo łatwiej schodziło niż do góry wychodzi, co? Droga dość stroma. My jesteśmy przeziębieni, jakoś się trzymamy. Jabłuszko dzisiaj zaczął kichać. Mówię, aha, ładnie. I jabłka dopadło choróbsko. Leży właśnie pod kocykiem.
Dzień dobry wszystkim. My już właśnie zjedliśmy śniadanko. Ja jeszcze dojadam arbuzka. Noc była ciężka. Dawid nam tutaj zachorował. Nie jest lepiej niż u niego. Smarka, kicha, kaszle. Ale chorobie się nie dajemy. Zbieramy się, idziemy na punkt widokowy Piatra Lui Lucaci nad jeziorem Tarnita w Rumunii. <clears throat> Zobaczcie, gdzie właśnie jesteśmy, na jakim moście, jaka tu jest przepaść.
I'm seeing shimmers in this long-lasting dream.
Widoki są przepiękne.
I made
Wczoraj próbowaliśmy tutaj tą drogą wjechać, ale tutaj niestety jest szlaban. Na mapce widzieliśmy, że tam są fajne miejscówki i jest fajne zejście do wody. No ale niestety nie wpuścili nas panowie bodyguardy, którzy tam stoją, że tak powiem.
image, bringing back reveries. Yes, I've been wasting like most of my life.
A tutaj ma zostać otwarta.
Tama.
I pani tutaj przed chwilką przechodziła i do nas zagadała, mówi, że to jest też fajne widowisko, dlatego też pełno ludzi tam czeka. No i my jeszcze chwilkę poczekamy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No ja liczę, że tutaj będzie, wiecie, takie
Ale to na pewno będzie dobry, dobry moment, bo ta tama jest naprawdę ogromna i jak wypuszczą nagle taką ilość wody, no to to będzie fajny wodospad.
czekamy.
Idziemy dalej jednak na ten nasz punkt widokowy, bo pan nam powiedział, że jakoś Dawid się z nim dogadał. Tamę otwierają jutro, także no nie ma co czekać. Chociaż może pewnie poleci.
Raczej się z nim nie dogadałem, bo on mówił po rumuńsku, ja mówiłem po polsku, rosyjsku, słowacku, niemiecku, włosku.
Tak. Próbowaliśmy przez tłumacz Google, no nic się nie dało. Kali być, kali zabić, nawet tak się nie dało.
No, pan nawet nie wiedział,
Rękami, nogami. My mu nawet pokazujemy na czas, na zegarek.
pan nawet nie wiedział, jak telefonem się dobrze obsługuje, więc, ale jest okej.
Tak.
Jakby porozmawialiśmy, pośmialiśmy się, Wymieniliśmy się zdaniami, każdy powiedział swoje, ale idziemy teraz w piękną trasę górską.
Jest okej, no.
Zobaczcie na to.
Na tym dzisiaj zakończymy nasz odcinek. Widzimy się w kolejnym odcinku. A wy subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie nasz kanał. Bądźcie z nami na bieżąco. Buziaczki!
Lullabies, lullabies.